Obecnie na Malcie przebywa 1311 zawodników, którzy są zaakredytowani, więc tak, jest to największy Puchar Świata, a do tej pory jest to druga edycja, tak więc Puchar Świata w Szeged był nieco mniejszy ze względu na to, że nie było parakajakarzy. Dodatkowo jeszcze na naszym pucharze będą olimpiady specjalne, wyścigi olimpiad specjalne, które również z wielką przyjemnością gościmy na poznańskiej Malcie. I tak, jest to taki test generalny przed Mistrzostwami Świata, które się odbędą w przyszłym roku. I tak naprawdę chcieliśmy się przetestować w takich warunkach, które już będziemy mieli takie jak w przyszłym roku. Natomiast natura pokazała nam, że musimy się z nią mocno liczyć i że to tak naprawdę ona dyktuje warunki, a my musimy się dostosować. I też wiele rzeczy tutaj na poznańskiej Malcie pokazało, że można zrobić inaczej, ale też one są lepsze. Tak więc pomimo to, że kosztowało nas to bardzo dużo pracy, pokazało, że rozwiązania, które mieliśmy do tej pory, są bardzo dobre, ale można zrobić to lepiej. Tak więc też jako komitet, jako Polski Związek Kajakowy, jako komitet organizacyjny, tak naprawdę szykujemy się i teraz już mamy naprawdę pełno materiału do tego, żeby porównać i żeby sprawdzić, co będzie najlepsze właśnie przy organizacji tej najważniejszej imprezy Mistrzostw Świata w 2026 roku. Tak, jest to bardzo dobry wynik i to tylko wskazuje na to, że decyzje, które zostały podjęte, były słuszne i tak naprawdę pokazały, że ten cykl, który się skończył, on się też zakończył pewien etap współpracy i ta współpraca, która została związana z Polskim Związkiem Kajakowym i z trenerami na nowo, daje właśnie ten powiew świeżości, to czego najzwyczajniej w świecie brakowało. I myślę i mam nadzieję, że to jest tylko początek dobrych rezultatów, które będą powtórzone nawet lepiej na Mistrzostwach Europy i Mistrzostwach Świata. Natomiast to jest bardzo dobry prognostyk i mam nadzieję to, co trener Szałkowski dzisiaj powiedział, że zawodnicy są w ciężkiej pracy, że to jest element treningu, element startowy i że na Mistrzostwach Europy i Mistrzostwach Świata te czasy będą zdecydowanie lepsze, miejsca będą lepsze i zwycięstwa, jeśli będą zwycięstwa, to jeszcze z większą przewagą niż do tej pory.